W rytmie serca taki tytuł nosi najnowsza książka o księdzu prałacie Michale Józefczyku, który na trwałe wpisał się w historię Tarnobrzega. Jest ona kontynuacją wydanej w zeszłym roku publikacji pod tytułem Blisko Boga i ludzi, nad jaką wspólnie pracowali Dorota Kozioł, Elżbieta Wojtaszek i Adrian Turek.
Chcemy tę postać ocalić od zapomnienia, to jest bardzo ważne. My tak naprawdę dzisiaj wszyscy jeszcze pamiętamy o księdzu Michale, to już jest sześć lat od jego śmierci, ale myślę, że dla potomnych ta postać, która naprawdę w historii Tarnobrzega jest postacią bardzo wyjątkową, dzieła pisane pozostają. No i to po prostu ocalić od zapomnienia, to jest najważniejsza dla nas sprawa.
Opracowania najnowszego wydania również podjęła się Dorota Kozioł, dziennikarka i regionalistka.
Stwierdziłam, że chyba najlepszy, najodpowiedniejszy tytuł to będzie W rytmie serca, bo to serce księdza przez całe życie biło równym rytmem, zarówno dla Boga, jak i dla ludzi. To serce, chociaż go nie ma, nadal bije we wszystkich tych dziełach, które po sobie pozostawił, w słowach, które do nas mówił, a które powinniśmy zapamiętać do końca na całe życie, bo to był taki jego niepisany testament.
W rytmie serca to zbiór ponad pięćdziesięciu świadectw i wspomnień zapisanych przez ludzi, którzy mieli szczęście spotkać księdza prałata na swojej drodze, doświadczyć jego dobroci i na co dzień widzieć jego oddanie Bogu.
Chcieliśmy też tą książkę, aby była troszkę bardziej spięciem takim historycznym tej postaci, dlatego odwiedziliśmy wszystkie parafie, w których posługiwał i również stamtąd udało nam się kilka wspomnień osób właśnie z Lipnicy, z Czudca, z Pstrągowej, ale wiele świadectw również w dalszym ciągu z Tarnobrzega. Tak naprawdę pierwsze zaczęły świadectwa napływać już w momencie, kiedy tamtą książkę dystrybuowaliśmy, to już pierwsze napływały. Każde wspomnienie po prostu, nawet z tych poprzednich parafii, to też nas tak uderzyło dosyć mocno, no bo on sześć lat wcześniej był księdzem w innych parafiach i że on od samego początku już taki był. To nie było tak, że w Tarnobrzegu to się narodziło, tylko od pierwszej parafii po prostu taki był. No i ta postać, która staje przed nami, taką, jaką ją jeszcze pamiętamy.
W książce dokładnie zostało opisane pożegnanie księdza prałata Michała, jak również zaprezentowana została jego droga do kościoła na tarnobrzeskim Serbinowie, czyli poprzednie parafie i dzieła. Wszystko to uzupełniają liczne fotografie.
Jest ponad osiemdziesiąt tych zdjęć. To są nie tylko twarze księdza i ksiądz w różnych sytuacjach, ale przede wszystkim wszystko to, cały jego dorobek, to co zostawił dla nas, wszystkie kościoły, kaplice, figury, inne budynki, tablice pamiątkowe, to wszystko, co po nim zostało, nie tylko w Tarnobrzegu, ale też i we wszystkich innych parafiach, gdzie pracował.
Promocja wydawnictwa miała miejsce w Zamku Tarnowskich w Dzikowie. Towarzyszyła mu prezentacja archiwalnych zdjęć i nagrań księdza prałata. W uroczystym spotkaniu uczestniczyła między innymi rodzina świętej pamięci kapłana, duchowni i parafianie.